Witam serdecznie. Chciałbym Państwu pokazać kolejny ciekawy samochód po moim montażu. Jest to najnowsza Honda C-rv, 21 rok produkcji, silnikiem dwulitrowym, hybrydowym. I zamontowałem tu instalację firmy lpgtech oczywiście. Tu mamy sterownik 324, filterek Alex Ultra 360 stopni. Wtryskiwacze mamy tutaj pojedyncze lpgtech, oczywiście to są wtryskiwacze Yeti. Reduktor jest tam schowany na samym dole. Tu ciekawostką jest zbiornik paliwa na gaz, ponieważ w miejscu koła zapasowego mamy baterię, ale jest też mały schowek, przez co można włożyć zbiornik walcowy o pojemności 45 litrów. Tankowanie oczywiście pod klapką od benzyny z dokręconą końcóweczką. Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie.